Cześć, witajcie. Dzisiaj jedziemy do Przemyśla. Nigdy w nim nie byliśmy, lecz ptaszki ćwierkają, że warto go odwiedzić, gdyż jest to miasto pełne zabytków, kościołów i ciekawych miejsc.
Jedziemy z Leska, bo w nim mamy kwaterę. Przejeżdżamy serpentyną przez Góry Słonne, nawiasem mówiąc bardzo dobra szosa numer 28 i dalej przez Tyrawę Wołoską oraz Birczę dojeżdżamy do Krasocina. Tu zwiedzamy piękny zamek, link do filmu jest w opisie. Po zwiedzaniu jedziemy wprost do Przemyśla, to raptem 10 kilometrów dalej. Będąc już w Przemyślu, zaparkowaliśmy samochód gdzieś w bocznej uliczce niedaleko centrum i idziemy je zwiedzać. A naprawdę jest co. Fakt, w Przemyślu byliśmy raptem 5, może 6 godzin, więc nie sposób zobaczyć wszystkich ciekawych miejsc. Nie zwiedziliśmy na przykład fortów z czasów I wojny światowej. Jest tu ich dużo, nie tylko w samym mieście, ale i dookoła niego, gdyż Przemyśl był niezdobytą twierdzą do 23 marca 1915 roku, kiedy to zdobyli go Rosjanie, lecz nie poprzez siłę militarną, tylko poprzez poddanie, po tym jak jej sytuacja stała się beznadziejna z powodu braków żywności, chorób i groźby buntów załogi. Aby zwiedzić i poznać to miasto, jak i jego okolice, potrzeba kilku dni. Kiedyś tu z pewnością wrócimy. Zajrzeliśmy do kilku kościołów, byliśmy na Starym Rynku, na wieży katedralnej, z której rozpościera się fantastyczny widok na miasto, na Zamku Kazimierzowskim i na wzniesieniu Zniesienie. I jeszcze na pięknym dworcu PKP Przemyśl, który jest moim zdaniem najpiękniejszym dworcem w Polsce, a przypomina pałac. Nie byliśmy w Muzeum Dzwonów oraz Fajek, ani w podziemiach miasta. Nie byliśmy również w schronach bojowych linii Mołotowa, ale tak jak już wcześniej wspomniałem, nadrobimy to. Przemyśl można zaliczyć do grona najstarszych i najpiękniejszych miast w Polsce.
Położony jest we wschodniej części województwa podkarpackiego nad rzeką San. Jest siedzibą unikalnych muzeów oraz cieszy się zainteresowaniem ze strony turystów. Nie będą tu się nudzić zarówno zwolennicy turystyki pieszej, rowerowej, wodnej czy też sportów zimowych, jak i miłośnicy historii. Miasto leży na siedmiu wzgórzach i jest często porównywane do Rzymu, oczywiście pod względem swojego położenia. Zapraszam na film.
Wieża jest pięknym akcentem w panoramie miasta Przemyśla. Ma 71 metrów wysokości i jest dobrze widoczna prawie z każdej drogi wiodącej do miasta. Jest to wolnostojąca, późnobarokowa budowla wznoszona etapami. Początek budowy nastąpił w latach 1759-64, a ukończenie w latach 1765-66, kiedy to umieszczono na niej zegar. W 1907 roku nadbudowano trzecią kondygnację. Wewnątrz wieży zawieszone są cztery dzwony. Jeden barokowy Jan z 1766 roku i trzy wykonane w 1927 roku. Przed nami zamek Kazimierzowski. To renesansowy zamek położony na wzgórzu zamkowym wznoszącym się na południowy zachód od Starego Miasta. Jest na wysokości 270 metrów. Jest czynny 7 dni w tygodniu, a zwiedzanie jest odpłatne. Najstarszym zabytkiem architektury w Przemyślu są znajdujące się na wzgórzu zamkowym relikty palatium i rotundy. Powstanie tego zespołu datuje się na pierwszą ćwiartkę XI wieku. Nawiązuje on do kilku zbliżonych formą obiektów w Polsce, łącząc funkcję mieszkania władcy, prostokątne palatium i sanktuarium, czyli rotunda. Pośrodku dziedzińca zamkowego, przypuszczalnie w drugiej połowie XII wieku, wzniesiono świątynię katedralną pod wezwaniem świętego Jana, zamienioną przez Władysława Jagiełłę na kościół katedralny obrządku łacińskiego, który został rozebrany po 1460 roku.
Na wzgórzu zamkowym w czasach przedkazimierzowskich istniał gród. Kazimierz Wielki po odzyskaniu ziemi przemyskiej w 1340 roku polecił wybudować zamek w miejscu grodu. Z jego czasów pochodzi odcinek murowanej kurtyny z ostrowłukową bramą, północny narożnik murów obwodowych oraz fundamenty kurtyny północno-wschodniej. Zamek został spalony w roku 1498 przez Wołochów, natomiast jego modernizację z polecenia Zygmunta Starego przeprowadził w latach 1514-53 Piotr Kmita, starosta przemyski. Całość składała się z dwóch części: zamku górnego i dolnego, połączonych drewnianym mostem przerzuconym przez fosę. Plany modernizacji Zamku Górnego oparto na narysie zamku średniowiecznego. Przyjął on charakter budowli obronnej założonej wokół czworobocznego dziedzińca wewnętrznego. Składające się na kubaturę obiektu mury kurtynowe z drewnianymi gankami posiadały w narożnikach baszty, trzy cylindryczne i jedną graniastą z otworami strzelniczymi. W kurtynie północno-zachodniej mieściła się dwukondygnacyjna brama wjazdowa. Zamek nie posiadał dodatkowego zabezpieczenia w postaci fos oraz wałów. Zamek dolny, zwany Przygródkiem, usytuowany był od strony wjazdu do Zamku Górnego i otoczony drewnianym płotem z dwiema basztami i bramą. Jego zabudowę stanowiły zabudowania gospodarcze i mieszkania dla służby. Zamek Przemyski był pierwszą na terenie Polski południowo-wschodniej budowlą obronną o charakterze bastejowym. Stał się wzorem dla większych budowli militarnych, które powstały na tym obszarze w drugiej połowie XVI wieku. Następną modernizację podjął w latach 1612-1633 Marcin Krasicki. Wzniesiono wówczas attyki na obu zachowanych i podwyższonych basztach. W latach 1759-62 rozebrano południowo-zachodnią część zamku. Obiekt remontowano i konserwowano wielokrotnie w XIX i XX wieku. Odremontowany zamek jest obecnie instytucją kulturalną, a od 1993 roku siedzibą Towarzystwa Dramatycznego imienia Aleksandra Fredry. Następny remont zamku miał miejsce w latach 80. XX wieku. Zrekonstruowano wówczas baszty, południową i zachodnią, wraz z łączącą je kurtyną. Na dziedzińcu zaś odsłonięto zarys przedromańskich budowli.
W ramach budowy linii kolejowej z Krakowa do Przemyśla w 1859 roku przystąpiono do budowy pierwszego dworca kolejowego i budynku administracyjnego, które zakończono w roku 1860. W związku z budową twierdzy przemyskiej, rozwojem miasta oraz zwiększeniem znaczenia strategicznego w latach 90. XIX wieku podjęto decyzję dotyczącą konieczności przebudowy istniejącego obiektu i przystosowaniu go do aktualnych potrzeb. Zabytkowy dworzec PKP Przemyśl został wybudowany w latach 1859-1860, a otwarty 4 listopada 1860 roku. Przebudowany w 1895 w stylu neobarokowym. Do najciekawszych historycznie relacji obsługujących stację Przemyśl Główny zaliczyć można Ekspres Małopolska do Gdyni, nocny pociąg międzynarodowy Lwów Ekspres oraz pociąg pospieszny Przemyślanin do Świnoujścia, który pokonywał trasę 1008 km w niecałe 18 godzin. Jest to najdłuższa relacja w Polsce, dlatego pociąg ten często nazywany jest polskim Orient Expressem. Dworzec jest obok tarnowskiego dworca PKP jedną z najokazalszych budowli na linii kolejowej łączącej Kraków z Lwowem. Hol główny dworca zdobią malowane plafony przedstawiające herby i symbole rzemiosł.
Zniesienie to inaczej górujące nad Przemyślem wzgórze, którego nazwa upamiętnia pokonanie, czyli zniesienie w tym miejscu Tatarów.
To bardzo dobry punkt widokowy zarówno na miasto, jak i na okolicę. Znajduje się tu m.in. 22-metrowy metalowy krzyż odsłonięty w 2000 roku, czy też 4-metrowej wysokości figura Chrystusa, jak również amfiteatr. Budowę fortu Zniesienie rozpoczęto w połowie XIX wieku, a 30 lat później przebudowano go. Sąsiaduje on z fortami Trzy Krzyże, który jest w odległości 620 metrów, oraz Kopiec Tatarski, który jest w odległości 450 metrów.
Należy pamiętać, że wchodził on w skład wewnętrznego pierścienia twierdzy, znajdując się zaledwie kilometr od centrum miasta. Obecnie w obrys fortu wkomponowano amfiteatr miejski oraz krzyż na wzniesieniu.
I jakie mamy wrażenia z Przemyśla? Bardzo pozytywne. Rzeczywiście jest tutaj dużo kościołów, dużo zabytków, ciekawych miejsc, a dodatkowo miejsc, których jeszcze nie obejrzeliśmy. Starówka robi wrażenie. Przemyśl warto odwiedzić i przekonać się na własne oczy. My zdecydowanie je polecamy i z pewnością jeszcze tu wrócimy. Dzięki za obejrzenie filmu, pozdrawiam i do zobaczenia na szlaku. Cześć!